Nie mamy na to czasu. Musimy się stąd szybko wydostać. Winnym wam wdzięczność, moje damy. Ale gdzie wasza pani? Gdzie Sylwana?
Wysłała nas, abyśmy cię odnalazły, królu. Mamy cię eskortować podczas przeprawy przez rzekę, a następnie doprowadzić do kryjówki w dziczy. To odpowiednie miejsce, siostry. Odpoczniemy tu, wielki królu.
Bez sensu, nieumarli nie muszą odpoczywać.
Ale dlaczego tutaj? Musimy odnaleźć Kel'thuzada, zanim...
Oszukano cię. Dołącz do mnie natychmiast. Bądź mi posłuszny.
Co się tu dzieje?